Przypadkiem.
Wjechałem.
To jest ten gościu, co ci mówił, czy znalazłeś guzik.
Tak.
Czyli taki spoko.
No. Znaczy no spoko, ale jebnięty, muszę ci prędzej wypuścić, bo ma głupie, głupie problemy.
Tak myślałem, no.
Michał? Paweł?
Wolny przyjęcie, nie?
Ale ja.
Kamil?
Były komendant.
O ku... Ja pie...
Wiedziałem, żeby ci powiedzieć, żeby jechać.
Co to jest?
Dominik Koloch?
Tak, albo piesek, żeby się nie wystraszył.
O.
Jestem.
Co jest?
Rafał?
Czego?
Mówili.
O ja.
Dominik?
Co to jest?
Nie wiem, z której strony to...
To jest stara audica w ogóle.
Roland jest.
No, forsówka tym chce jeździć, dopóki się nie rozleci.
Przyszedłem na drugą lekcję dopiero spóźniony, bo miałem problemy z internetem.
A tu mu szybko napierdala migać, już ma jakieś zwarcie chyba.
No, żarówka jakaś nie świeci.
O.
Roland, ile się spóźniłeś?
Boże, Balczykowa.
No.
No to do pani Kurowskiej o usprawiedliwienie.
To jest turbo czy bez turba?
Marceli?
Ja nie wiem.
Chyba bez. Chociaż...
Paweł?
Na szybie pisze V osiem Elite.
Wojciech?
No nie. Siema.
Zielonka Wojciech?
<laughs> Siema, Karek.
Pięć dyszek.
Milena? Paulina?
Dobra, ty się ba...
Sprawdzają obecność.
Dobra.
Kurwa, korek wstydu. Schowany. Gdzie jedziecie to zawieźć?
Jaworzno.
Jaworzno gdzieś. No fajnie się gościu bawi, nie?
Czemu?
Jestem, jestem.
V osiem Elite, kurwa, to V sześć w ogóle jest.
No kurwa. Dobra, się ma połowa sukcesu, nie? Jest tak czy nie?
No jest tak, no.
No.
Łatwo ustać, czekaj.
No, strony mieli mu zrobić, kurwa, debile.